Szczerze, wiecie, co mnie boli najbardziej? To, że moja sześćdziesięcioletnia sąsiadka, która ma super synków i mają ją totalnie w dupie, yy, prosiła mnie o pomoc. Jakby ja jestem mega pomocnym człowiekiem, nie mam z tym problemu, bo mówiła, że strasznie jedzie w mieszkaniu. No ja tam wszedłem, no i rzeczywiście wam powiem, że mocno jechało. I no trzeba było temu jakoś zaradzić, nie? Więc pogrzebałem w internecie i znalazłem coś takiego. Zaraz wam wytłumaczę, co to jest i jak to działa. To urządzenie, które wygląda tak naprawdę jak jakiś powerbank, jest to przenośny ozonator ze strony ozonlife kropka p l. Yy, To małe urządzenie właśnie tworzy ozon, mm, który zabija jakby problem u samej podstawy, nie? Czyli jakby w sumie nie wiem, co to jechało strasznie u niej w domu, yy, jakimś grzybem na ścianie, nie mam pojęcia, ale no kupiłem to, bo pomyślałem, no trzeba jej pomóc. Yy, Ładnie zozonowałem mieszkanie, zabrałem ją na spacer, no bo podczas ozonowania nie można być w pomieszczeniu. Robiliśmy trzy sesje dziewięćdziesięciominutowe i po każdej sesji wychodziliśmy jakby z domu, bo było trzeba je całe przewietrzyć. I powiem wam szczerze, że jestem mega w szoku, no bo cały jakby jej salon, ten taki zgrzybiały, po tych trzech sesjach, no normalnie zaczął ładnie pachnieć. I jestem naprawdę zaskoczony, że to małe urządzenie robi taką robotę. I uwierzcie mi, jechało tam niesamowicie, ona to jeszcze próbowała przykryć jakimiś perfumami do pomieszczeń, to się zmieszało i waliło jeszcze gorzej. No a to coś właśnie rozwiązało problem jakby od podstawy i jestem z tego mega zadowolony. Ja jej zostawiłem taką jedną sztukę, bo mówiła, że nie ma pieniędzy, żeby to kupić i bardzo by to chciała. No więc wiecie, no w sumie co to jest mniej niż sto dwadzieścia złotych wydać na takie coś? No ja jestem mega z tego zadowolony, dlatego sobie kupiłem drugą sztukę i teraz ja tego na przykład używam w samochodzie, w szafkach do butów, yy, w łazience, żeby mi też po kocie nie śmierdziało, więc mega polecajka. Jak też chcecie sobie takie coś zamówić, to napiszcie w komentarzu, podeślę wam linka do stronki, z której ja to kupiłem. Z tego co widziałem, jest na niej teraz jakaś jesienna promocja, no więc kurczę, lepszej okazji chyba nie będzie.